Dziękuję bardzo. Panie wojewodo, panie ministrze, szanowni przedstawiciele Parlamentu i Europarlamentu. Tu wspomnę, że pani europoseł, ale też pani minister to reformatorka polskiej oświaty. No naprawdę wielka zasługa. Walczy tam, ale walczyła także tutaj, bo to była no, naprawdę bardzo ciężka walka na różnych frontach. Witam, kłaniam się panom samorządowcom. To bardzo ważne, że tutaj są, że są na tej ziemi polscy ważni samorządowcy, starostowie, burmistrzowie. To bardzo istotne. Będziemy o to zabiegać po tych wyborach, które bezpośrednio najbliżej nas, bo te kolejne to będą wybory samorządowe. Pozwólcie Państwo, że zacznę najpierw od pewnej kwestii, która z jednej strony wydaje się, że ma charakter lokalny, a ja przecież przyjeżdżam tutaj mówić głównie o sprawach ogólnopolskich, ale to, którą bardzo łatwo powiązać także z kwestiami ogólnopolskimi i to dotyczącymi także kwestii naszej sytuacji międzynarodowej, sytuacji międzynarodowej Polski, naszej polityki zagranicznej i szerzej w ogóle całej naszej polityki, całego naszego statusu. Chodzi, szanowni Państwo, o kwestię niemiecką. To jest ta ziemia, na której ta kwestia występuje jako coś realnego, widocznego, bo gdzie indziej, w innych województwach tego nie ma albo w ogóle, albo to jest kompletny margines. Natomiast tu jest inaczej. Chcę mocno podkreślić, że kiedy tworzyliśmy to nowe, niepodległe państwo polskie, no później się okazało, że niestety nie do końca, można nawet powiedzieć dalece nie nowe, ale początkowo zamysł był inny. Przy końcu lat osiemdziesiątych to zawsze byliśmy głęboko przekonani, że potrzebne jest uznanie praw mniejszości narodowych. One nie są wielką częścią obywateli naszego kraju, ale są na tyle znaczącą, by brać je pod uwagę i zapewniać im prawa. Ale oczywiście liczyliśmy na wzajemność. Liczyliśmy na wzajemność, można powiedzieć, na wszystkich azymutach, w tym liczyliśmy na wzajemność także w relacjach z nowo zjednoczonymi Niemcami. No, niestety tutaj nastąpił zawód i to można powiedzieć zawód podwójny. Pierwszy element tego zawodu to porozumienie polsko-niemieckie, gdzie Niemcy otrzymali prawa mniejszości narodowej, a Polacy w Niemczech, liczni tam, tego prawa nie otrzymali. Drugi zawód, można powiedzieć, że jeszcze ostrzejszy, to to, że mimo że w tym porozumieniu jednak pewne prawa Polakom zostały przyznane, mówię o prawach w Niemczech, to te przepisy w niewielkim tylko stopniu albo po prostu w ogóle nie były przestrzegane. I powiem Państwu, że kiedy pracowałem w Komisji Polonijnej, to było co prawda dawno temu, na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, ale był taki czas, to mogłem się dowiedzieć, że jeśli chodzi o urzędników niemieckich wysokiego szczebla, nie tylko najwyższego, nie ministerialnego, na przykład dyrektorów departamentów w tamtejszym M S W, to oni wprost mówią przedstawicielom naszej strony, że Polacy łatwo się asymilują i wobec tego oni nie są zainteresowani prowadzeniem polityki podtrzymywania polskości, a nauka języka polskiego czy rozwijanie polskiej kultury to w gruncie rzeczy właśnie nic innego jak podtrzymywanie polskości na terytorium Niemiec. No i tutaj rzeczywiście mieliśmy do czynienia z sytuacją, której nie można zaakceptować. Podnoszona była wielokrotnie w rozmowach polsko-niemieckich, także wtedy, kiedy my byliśmy przy władzy. Były to incydenty, mówię tu szczególnie o latach dwa pięć dwa siedem, bo nie pamiętam, czy podczas rządów Jana Olszewskiego to też były nasze rządy, to też był nasz kandydat, ta sprawa była podnoszona. Generalnie na pewno, ale w rozmowach wewnętrznych, nie wiem, czy w relacjach, w rozmowach polsko-niemieckich nie brałem w takich rozmowach wtedy udziału, ale wtedy, kiedy przez te dwa lata rządziliśmy, to na pewno była podnoszona i to wielokrotnie. No ale niestety bez skutku. Teraz znów została podniesiona, ograniczono wydatki na naukę języka niemieckiego jako narodowego w Polsce, to znaczy głównie przecież na tych terenach. To przyniosło pewne efekty, ale dowiaduję się, że znów bardzo ograniczone, bo ten przydział pieniędzy w budżecie federalnym, bo przedtem jakieś tam drobne pieniądze były tylko w budżetach landowych, na te cele jest minimalny, milion euro, a na naukę języka niemieckiego przez dzieci niemieckie, młodzież niemiecką zamieszkałą w Polsce jest pięć milionów. To jest sytuacja, która niestety charakteryzuje w wielkiej mierze relacje polsko-niemieckie. A to jest naprawdę ważny problem dla nas i to ważny nie tylko dlatego, że mamy na Zachodzie duże państwo, niektórzy co prawda uważają je za bardzo potężne, za mocarstwo światowe, tak nie jest, oni byli kiedyś mocarstwem światowym, a w tej chwili to daleko im do tego, ale Jest to w skali europejskiej niewątpliwie najsilniejsze państwo w sensie gospodarczym i dzisiaj także najsilniejsze w sensie politycznym, bo po odejściu z Unii Europejskiej Anglii, e, która miała porównywalne siły, może nie gospodarcze, ale miała wiele innych atutów, których Niemcy nie mają, to nie ma partnera na pod-, podobnym poziomie. No i jest jeszcze coś innego, coś naprawdę bardzo niebezpiecznego. Otóż widoczne i przedtem, łatwo dostrzegalne dla każdego, kto chciał patrzeć, tendencje Niemców do stworzenia tu jakiegoś takiego tworu, który będzie znacznie szerszy niż państwo niemieckie i który będzie przez Niemców zdominowany, zostało sformułowane przez kanclerza Scholza już zupełnie wprost w jednym z nie tak odległych w czasie przemówień. Był już wtedy kanclerzem, żeby było jasne, nie mówił tego jako szef partii, tylko jako kanclerz. I to jest sytuacja, z którą musimy sobie dawać radę, bo mówiąc najkrócej, żeby się już jakby nie rozwodzić nad tym, to nie może być tak, przynajmniej ja tak sądzę i sądzę, że sądzą tak wszyscy polscy patrioci, żeby nasza droga w historii przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku wyglądała tak, że spod jednego buta żeśmy się wyrwali, żeby dajmy na to po trzydziestu pięciu czy tam, nie wiem, czterdziestu nawet latach znaleźć się pod kolejnym. To jest, szanowni państwo, droga od jednego zła do drugiego zła. Ja nie twierdzę, że one są takie same, że one mia-, będą miały taki sam wymiar, ale to jest zło. Życie pod butem to jest życie po pierwsze niegodne, niegodne takiego narodu jak, jak Polacy, zresztą niegodne żadnego narodu z prawdziwego zdarzenia, a po drugie to jest życie, które szkodzi zarówno w wymiarze ekonomicznym, jak w wymiarze politycznym, jak w wymiarze kulturalnym, w każdym. Ono jest po prostu złe, jest złem samym przez się i nie możemy się na to godzić. To jest, szanowni państwo, kwestia, która jest bardzo istotna jeszcze z dwóch przynajmniej powodów. Po pierwsze, Niemcy tak bardzo zdominowały już Unię Europejską, że mogą ją traktować jako swoje narzędzie do realizacji tego planu. Czyli my mamy tutaj do czynienia z roszczeniami, za którymi stoi siła większa niż siła samego państwa niemieckiego. I po drugie, i to może jest najgorsze, W Polsce istnieje potężna formacja polityczna, która jest w istocie formacją niemiecką. W polskiej historii jest taka niedobra tradycja, sięgająca no, co najmniej czasów monarchii elekcyjnej, a można by pewne elementy znaleźć i wcześniej. Mianowicie, że istniały, jak to się wtedy mówiło, stronnictwa. Stronnictwa austriackie, francuskie, mówiło się też czasem habsburskie, z czasem także pruskie i rosyjskie. Zdarzało się incydentalnie, że nawet jeszcze jakieś inne. Otóż, szanowni państwo, no, nawiązywanie do tej tradycji to jest po prostu tragedia. Bo ta tradycja była jednym z poważnych elementów doprowadzenia do upadku Rzeczypospolitej, do rozbiorów Polski. A dzisiaj tak jest i to łatwo wykazać. Jeżeli spojrzeć na osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej, to to podporządkowywanie się Niemcom było zupełnie oczywiste, a niezwykła uległość wobec Rosji była też w gruncie rzeczy funkcją podporządkowywania się Niemcom, ponieważ Niemcy chcieli wtedy i chcieli zresztą od bardzo dawna dobrych stosunków z Rosją, to wobec tego takich dobrych stosunków i to za wszelką cenę, wbrew wszystkiemu, chciał także Tusk i w osobistym interesie, bo to był warunek jego awansu, ale także w szerszym interesie. Ja nie chcę za niego mówić, jakie on lojalności odczuwa, ale obawiam się, że to lojalność niemiecka w nim jest bardzo, ale to bardzo mocna. Czyli ten problem, o którym mówię, jest nie tylko problemem mniejszości w tym województwie. Ta mniejszość w tym województwie jest tylko elementem, elementem nieporównanie szerszego problemu, przed którym stoimy i który musimy w interesie Polski rozwiązać. Ale warunkiem tego, żebyśmy mogli tego dokonać, jest to, że będziemy po prostu dalej rządzić. Bo jeżeli Polską będzie rządzić partia niemiecka, to droga pod ten but naprawdę stanie otworem. To będzie szeroka autostrada, naprawdę wysokiej klasy. Będziemy tam szybko jechać, szybko jechać w tym kierunku. Ze wszystkimi tego fatalnymi dla nas następstwami. No, pierwszym z nich, przecież to jest taki wymóg bardzo mocno stawiany przez Niemców w różnych rozmowach, także tych zupełnie nieoficjalnych. Ja swego czasu w takich rozmowach uczestniczyłem. To jest przyjęcie euro.
A szanowni Państwo, przyjęcie euro to jest doprowadzenie do sytuacji, w której ten długi okres, dzisiaj zachwiany przez inflację, wiem o tym, ale okres wzbogacania się Polaków, a przynajmniej dużej części Polaków, zostanie zatrzymany i pewnie w jakiejś mierze przynajmniej na jakiś czas cofnięty. Bo euro tak naprawdę, to, to nawet moi krytycy musieli przyznać, kiedy powiedziałem, ile euro jest warte nawet na rynku niemieckim, nawet przesadzając, bo mówiłem poniżej trzech złotych, no a później to sprawdził człowiek, który nie jest naszym przyjacielem, radykalnie można powiedzieć, nie jest naszym przyjacielem, jest naszym przeciwnikiem. Redaktor Gadomski, kiedyś poseł, kiedyś go nawet znałem, no według danych Eurostatu jest warte na rynku niemieckim dwa pięćdziesiąt pięć, dwa złote pięćdziesiąt pięć groszy.